Dawid 21 razy na podium w karierze w zawodach Pucharu Świata. 4 zwycięstwa, pięciokrotnie drugi, 12 razy trzeci, 132,5 metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piotrka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko nad skokiem. Dawid! Dawid, jakżeż cudownie, jak wspaniale, ależ znakomita próba Dawida Kubackiego. Odpalił z progu niesamowicie, jak taki noworoczny fajerwerk biało-czerwony.
Rekord skoczni! Rekord skoczni mamy.
144 metry, pół metra dalej od rekordu skoczni, ale w jakim stylu? Znakomicie, idealne noty, pojawiają się dziewiętnastki, nota 18,5 punktowe, odjęte 5,3 punktu. Przemek, Dawid Kubacki będzie liderem, Piotr Żyła na miejscu drugim, Kamil Stoch na miejscu trzecim, no pozostał tylko Halvor Egner Granerud. Dwóch Polaków dzisiaj na 100% na podium zawodów Pucharu Świata w Garmisch-Partenkirchen. Panowie, takiego prezentu noworocznego, no to my bardzo dziękujemy.
Tak, próba w powietrzu tata Zuzanny, 144 metry, tak jak w tym drugim treningu w Sylwestrze.